W tym filmie omówię kilka Pythonowych funkcji, które mogą przydać się na maturze z informatyki. Następnie rozwiążę przykładowe zadanie. Jeśli chcesz przejść od razu do rozwiązania, jest ono w tej minucie filmu. Zaczniemy od dobrze wszystkim znanej funkcji range, najczęściej używanej w pętlach. W tym przypadku sprawi, że wykona się ona dokładnie 10 razy. Możesz też jej wynik zamienić na listę. Przyjmuje argumenty takie jak początek, koniec i krok. Na przykład kiedy krok jest równy 2, wypisze się co drugi element. Natomiast jeśli zmienimy kolejność i krok będzie ujemny, wtedy elementy wypiszą się od tyłu. Kolejna funkcja to enumerate, używana do liczenia obrotów pętli. Zastosuję ją na mojej liście. Dopiszę jedną zmienną do fora, a po jej wypisaniu mam ponumerowane elementy listy od zera. Żeby to zobrazować jeszcze prościej, jest ona równoważna z czymś takim. Jeżeli chcesz przejść przez dwie listy jednocześnie, użyj funkcji zip. W nawiasie podaj listy, które chcesz połączyć. For będzie potrzebował wtedy dwóch zmiennych. Jak widzisz, kolejne elementy list zostały połączone parami. Jeśli zamiast tego użyjesz podwójnej pętli for, elementy list połączą się każdy z każdym. Pamiętaj o różnicy i używaj tego, czego akurat potrzebujesz. Funkcja map służy do tego, żeby zastosować jakąś funkcję na każdym elemencie listy. W tym przypadku stosuję funkcję int na tej liście, która zawiera ciągi znaków. Pamiętaj, że funkcja ta zwraca map object, ale to nie problem, gdyż możemy go łatwo zamienić na listę. I w ten sposób otrzymaliśmy listę liczb. Nieco podobną funkcją jest filter. Stosuje on funkcję na każdym elemencie listy i na tej podstawie decyduje, czy go zostawić, czy odrzucić. Napiszę przykładową funkcję, która decyduje, czy dany element jest mniejszy od 800, czy też nie. Podaję najpierw tą funkcję, a potem listę jako argumenty. W tym przypadku otrzymałem filter object, więc znowu zamieniam go na listę. Jak widzisz, zostały tylko elementy mniejsze od 800. Jest krótszy sposób na zapisanie takiej funkcji, mianowicie z użyciem lambdy. Będzie robić ona dokładnie to samo. Tylko tu powinienem zapisać mniejsze od 800. Jeśli oglądacie ten film, mam nadzieję, że wiecie, czym są sety. Jeśli nie, odsyłam do jednego z moich tutoriali. Przydatne jest to, że usuwają duplikaty. Niestety trzeba pamiętać, że nie zachowują ich kolejności.
Nie zgadniesz, co robi funkcja sorted. O, skąd wiedziałeś? Jeśli dopiszesz reverse true, będziesz miał elementy od największego do najmniejszego. Teraz trochę o systemach liczbowych. Funkcja bin zamienia liczbę decymalną na binarną. Zwraca taki ciąg znaków, który zaczyna się na 0b, więc jeśli chcesz się tego pozbyć, możesz zapisać nawias kwadratowy od drugiego elementu do końca. Podobnie idzie to dla systemu ósemkowego OCT i szesnastkowego hex. Jeżeli natomiast chcesz zamienić z jakiegoś systemu na dziesiętny, użyj funkcji int. W cudzysłowie napisz daną liczbę, po przecinku powiedz, jaki to jest system liczbowy. Na pewno znacie funkcje min i max, które zwracają najmniejszy i największy element z danego zbioru. Możecie dopisać argument key i będzie to funkcja, która zostanie zastosowana do każdego elementu, zanim zostanie on porównany. Więc na przykład można od każdego odjąć 50? No dobra, to nie zmienia kompletnie nic. Ale gdybyście mieli taką listę z innymi listami, możecie dać klucz, który wybierze pierwszy element z każdej listy i je porówna. W tym przypadku trzecia lista okaże się największa. Jeśli porównujemy po drugim elemencie, największa będzie pierwsza lista. Tym razem nie funkcja, ale przydatna składnia w Pythonie. Taki zapis da nam dokładnie ten sam ciąg znaków, ale możemy też zapisać od pierwszego indeksu do końca. Albo od początku do trzeciego indeksu. Do. Ale chyba najbardziej przydatny jest zapis dwukropek, dwukropek, -1, który odwróci nam dany ciąg znaków albo listę. Xmod. Bywa to przydatne do sprawdzania palindromów, na przykład kajak. Teraz przejdziemy do troszkę bardziej skomplikowanej rzeczy. Itertools to moduł zawierający bardzo dużo przydatnych funkcji. Zachęcam do zapoznania się z jego dokumentacją. Być może pamiętacie jeszcze funkcję zip z początku odcinka. Otóż jeśli jeden element jest dłuższy niż drugi, zostanie on skrócony. Aby to rozwiązać, w module itertools znajduje się taka funkcja jak zip longest, która zamiast ucinać dłuższy element, wypełni brakujące pozycje. Domyślnie wypełniaczem jest none, ale możemy podać swój własny, na przykład x. Jeśli rozszerzacie matmę, na pewno mieliście coś takiego jak permutacje. Jest dla nich odpowiednia funkcja w module itertools. Dla przypomnienia chodzi o to, że kiedy mamy jakiś zbiór, permutacje to są wszystkie możliwe ułożenia elementów tego zbioru. Na przykład dla zbioru ABCD i długości 2 to będzie AB, AC, AD, B, C, BA i tak dalej. Podobnie wygląda to dla kombinacji, które też mają swoją własną funkcję.
Dla przypomnienia, różnią się one tym, że tu nie będą się powtarzać takie elementy jak AB i BA. No chyba wiecie, o co chodzi, mieliście to na matmie, prawda? Jest też funkcja group by, która, jak sama nazwa wskazuje, pogrupuje jakieś elementy w ciągu, gdzie one się powtarzają. Zwróci pojedyncze elementy, jakie zgrupowała, oraz ciągi tych elementów. Na koniec parę ciekawych błędów. Mamy tutaj taki zagadkowy invalid literal. Wygląda dosyć groźnie, ale oznacza po prostu, że jako argument dla inta podaliśmy pusty cudzysłów, pusty string. Ja dałem się kiedyś na to złapać. Możecie się też spotkać z błędem podczas otwierania pliku. Upewnijcie się, że podaliście jego nazwę poprawnie oraz że znajduje się on w tym samym folderze, co skrypt Pythona, który uruchamiacie. Teraz ważna zasada w Pythonie. Nigdy nie modyfikujcie listy, przez którą iterujecie w forze. Na przykład ten kod powinien usunąć wszystkie elementy z listy L, a jednak tak się nie dzieje. Jeśli już bardzo potrzebujecie zmodyfikować w ten sposób jakąś listę, w forze utwórzcie jej kopię. Teraz elementy zostały poprawnie usunięte. Teraz w końcu przejdźmy do rozwiązywania arkusza. Tak jak mówiłem, będzie to zadanie Piksele z 2017 roku. Oj, czekajcie, nie ten arkusz. Część druga. W pliku dane txt znajduje się 200 wierszy. Każdy wiersz zawiera 320 liczb z przedziału od 0 do 255, oddzielonych spacjami. Przedstawiają one jasność kolejnych pikseli obrazu o wymiarach 320 na 200 pikseli. 0 to czarny, 255 to biały. Napisz program, który da odpowiedzi do poniższych zadań. Plik przykład txt zawiera dane przykładowe spełniające warunki zadania. Dobra, to teraz może parę słów o tym, jaką strategię pisania kodu polecam. Osobiście preferuję rozbijanie skomplikowanych zadań na mniejsze problemy. Co za tym idzie, programuję funkcjonalnie. To znaczy cały kod staram się zapisywać w funkcjach. Ma to swoje zalety, na przykład dzięki temu łatwiej go debugować, czyli wyszukiwać potencjalne błędy, oraz wszystko jest o wiele bardziej czytelne. Ważne są też nazwy zmiennych. Staram się, aby zawsze one miały jakieś znaczenie i unikam zmiennych typu x albo a. Ktoś może oczywiście powiedzieć, że taki sposób zajmuje więcej czasu, a na maturze nie ma go dużo. Ale moim zdaniem naprawdę warto poświęcić chwilę dłużej, żeby się nie pogubić. Dobra, koniec tego gadania. Musimy napisać funkcję, która na sam początek odczyta plik i zapisze jego zawartość do jakiejś listy.
Funkcja będzie miała ładną nazwę readFile, gdzie za pomocą with open mogę otworzyć swój plik. Za pomocą pętli for odczytam każdą linijkę, jeszcze utworzę listę na początku i zapiszę każdą linijkę do tej listy. Jak widzicie, liczby są oddzielone spacjami, więc mogę użyć line.split w nawiasie spacja. Wypiszmy sobie rezultat. Wydaje się, że działa, ale niektóre z elementów mają na końcu znak nowej linii. Dzieje się tak, ponieważ każda linia w pliku jest nim zakończona. Mój sposób, żeby to wyeliminować, to dopisać file.read.split, który podzieli w miejscu właśnie tej nowej linii. Zapomniałem o nawiasach. Kolejnym problemem jest to, że nie są to liczby, tylko ciągi znaków. W zadaniach prawdopodobnie będziemy potrzebować liczb, dlatego trzeba coś z tym zrobić. Ja proponuję użyć funkcji map, którą poznaliście wcześniej. Do listy pixels będę dodawał listę, w której będą rzędy zamienione na liczby całkowite. Mam nadzieję, że łapiecie, o co chodzi. Tutaj pojawia się błąd, na szczęście jest nam on już znany. Bierze się on stąd, że plik zawsze kończy się nową, pustą linią. Więc jeśli spróbujemy tą pustą linię zamienić na liczbę całkowitą, zakończy się to błędem. Żeby tego uniknąć, napiszę if line. Warunek wykona się tylko wtedy, kiedy linijka nie jest pusta. Wygląda na to, że prawie wszystko gotowe. Ja zrobię jeszcze taki myk, że utworzę dwie zmienne. Dane txt oraz przykład txt. Dzięki temu będę mógł łatwiej na zmianę otwierać te pliki. Zobaczmy na zadanie pierwsze. Podaj jasność najjaśniejszego i najciemniejszego piksela. Dla przykładu txt 255 i 0. Czyli w gruncie rzeczy chodzi o to, żeby w całym pliku znaleźć jak największą i najmniejszą liczbę. Bardzo proste zadanie. Jako początkowe wartości podamy 255 dla najmniejszej i 0 dla największej. Teraz zagnieżdżonym forem przechodzę przez każdy piksel i jeśli jest on większy niż ten maksymalny, maksymalny zostanie zastąpiony. Natomiast jeśli jest mniejszy niż ten minimalny, to minimalny zostanie zastąpiony. Na koniec wystarczy wypisać rezultat.
Oczywiście wykonać funkcję z1. I wygląda na to, że wynik zgadza się z przykładem TXT. Zmienię teraz na dane TXT i oto nasz rezultat. Trzeba go zapisać w pliku tekstowym. Zadanie drugie. Podaj, ile wynosi najmniejsza liczba wierszy, które należy usunąć, żeby obraz miał pionową oś symetrii. Obraz ma pionową oś symetrii, jeśli w każdym wierszu ity piksel od lewej strony przyjmuje tą samą wartość co ity piksel od prawej strony dla dowolnego i w podanym zakresie. Dla przykładu TXT wynikiem jest 3. Ok. Jak dla mnie trzeba po prostu sprawdzić, które wiersze są symetryczne. To znaczy mają od lewej i od prawej strony takie same elementy. Tak właściwie trzeba policzyć wiersze, które nie są symetryczne i to już będzie odpowiedź do zadania. Zdefiniujmy nową funkcję dla zadania drugiego. Licznik dajmy na 0 i przejdźmy przez wszystkie wiersze w naszej liście. Zapiszę sobie wyżej funkcję, która oceni, czy wiersz jest symetryczny, czy też nie. Wykorzystam do tego slicing, o którym powiedziałem Wam wcześniej. I teraz, jeśli wiersz nie jest symetryczny, zwiększ licznik. A na koniec wypisz licznik. Sprawdźmy, czy to działa dla przykładu TXT. Wynikiem faktycznie jest 3, tak jak podano w zadaniu. Dla danych TXT wynikiem jest 149, więc zapiszmy to do naszego pliku TXT. Zadanie trzecie. Sąsiednie piksele to takie, które leżą w tym samym wierszu lub w tej samej kolumnie obok siebie. Dwa sąsiednie piksele nazywamy kontrastującymi, jeśli ich wartość różni się o więcej niż 128. Podaj liczbę wszystkich takich pikseli, dla których istnieje przynajmniej jeden piksel kontrastujący z nimi. Więc dobrze, zacznę od napisania funkcji, która wylistuje wszystkich sąsiadów dla danego x i y. Więc kopiuję sobie tą linijkę 4 razy. I pierwszy sąsiad to będzie y minus 1, czyli ten wyżej. Y plus 1 to ten niżej, x minus 1 to jest po lewej, x plus 1 to jest po prawej. I to są czterej sąsiedzi. Teraz muszę dodać parę warunków, żeby uwzględnić piksele na krawędzi. Muszę się upewnić, żeby y minus 1 nie był mniejszy od 0. Natomiast y plus 1 musi być mniejszy od 200, ponieważ tyle jest rzędów. X minus 1 tak samo nie może być mniejszy od 0, a x plus 1 musi być mniejszy od 320.
Teraz mogę zwrócić moją listę sąsiadów i sprawdźmy, jak to wygląda dla na przykład współrzędnych 1, 1. Plik to dane txt, więc dla współrzędnych 1, 1 to będzie ta szesnastka. I faktycznie jej sąsiedzi to 3 razy 13 i 1 22. Co jeżeli bym chciał sprawdzić współrzędne 0, 0? Wtedy będę patrzył na tą szesnastkę i faktycznie sąsiadem jest tylko 13 i 22. To działa, więc możemy iść dalej. Mieliśmy policzyć, kiedy ich wartości różnią się o więcej niż 128. Przyda mi się jakiś licznik k. Użyję też funkcji enumerate, żeby oprócz pikseli wiedzieć też, jakie mają x i y. Dalej użyję napisanej wcześniej funkcji, żeby znaleźć wszystkich sąsiadów dla danych współrzędnych. I teraz sprawdzę wszystkich tych sąsiadów, czy może przypadkiem któryś z nich nie ma większej różnicy niż 128. Użyję wartości bezwzględnej, czyli ABS, żeby nie musieć się przejmować, który z tych pikseli jest większy. Na pewno nie może mi wyjść liczba ujemna. Jeżeli warunek zostanie spełniony, zwiększę licznik oraz złamię tą pętlę, dlatego że mieliśmy policzyć, ile pikseli kontrastuje, a nie ile jest kontrastów. Na koniec wypiszę k i sprawdźmy, jaki jest wynik dla przykładu txt. 5, czyli tak jak w poleceniu. Dla danych TXT będzie to aż 753. Zapiszmy to. Ostatnie zadanie 6.4. Podaj długość najdłuższej linii pionowej złożonej z pikseli tej samej jasności. 198 jest wynikiem dla przykładu TXT. Jest to nieco trudne, bo mamy zapisane te piksele rzędami, a oni chcą, żebyśmy sprawdzali kolumnami. Zacznijmy od nowej funkcji i sądzę, że użyjemy pętli for column in range. Podam tutaj 320, bo tyle jest kolumn. Dalej for pixel in i tutaj utworzę nową listę, która będzie kolumną. Jak ta lista powinna wyglądać? Z każdego rzędu zapisanej w liście pixels wezmę pierwszy element, czyli to będzie pierwsza kolumna. Potem wezmę drugi element, trzeci i tak dalej. I to wszystko zależnie od zmiennej column. Mam znaleźć ciąg takich samych pikseli, więc będę porównywał aktualny piksel do poprzedniego. Ustawię zmienną prevPixel na none. Jeszcze zmienna, która będzie przechowywała, ile jest teraz w danym ciągu pikseli. Przy pierwszej iteracji, kiedy prevPixel jest równy none, zamienię go na tego aktualnego piksela i continue przejdę do kolejnej iteracji. Wtedy, jeżeli piksel jest równy temu poprzedniemu, grupa zwiększy się o 1. W przeciwnym wypadku, czyli jeśli nie jest równy poprzedniemu pikselowi, sprawdzę, czy grupa jest większa niż Zmienna longest, która będzie przechowywać najdłuższą dotychczas wykrytą grupę. Jeśli jest dłuższa niż ona, to zaktualizuję longest i zresetuję group z powrotem do jedynki. A na koniec tego fora ustawię poprzedni piksel na ten, który był teraz aktualny. No i jeszcze po tym forze muszę jeszcze raz sprawdzić, czy aktualnie wykryta grupa nie jest najdłuższa. No i jeszcze na sam koniec wypisać ją. To była zdecydowanie najdłuższa do tej pory funkcja. Sprawdźmy, jaki jest jej wynik dla przykładu txt. Jak widać, zgadza się z tym w poleceniu. Sprawdźmy dla dane txt. Zapiszmy więc 5 do naszego pliku. I wygląda na to, że cały arkusz, no może nie cały arkusz, ale to całe zadanie zostało rozwiązane, więc teraz sprawdźmy odpowiedzi. Jest to zadanie szóste, więc będą one gdzieś na końcu. No i tutaj mamy 6,1. 221 i 7 to są poprawne odpowiedzi, więc to się zgadza. W zadaniu drugim 149 jest poprawną odpowiedzią, nie przyznaje się jednego punktu, a w poprzednim zadaniu, zobaczmy jeszcze, mamy po jednym punkcie za każdą wartość, więc jeśli podałbyś tylko jedno z nich poprawnie, to masz połowę punktów. W zadaniu 6.3 odpowiedź również się zgadza. Dwa punkty otrzymujesz, jeśli wartość między pikselami jest większa lub równa 128, czyli gdybyś w tym miejscu dał większe równe, to tracisz jeden punkt. Jeden punkt za całe zadanie można otrzymać, jeśli nie użyjesz wartości bezwzględnej, czyli tej funkcji ABS. I wydaje mi się, że gdybym nie zastosował tego breaka, wyszłoby 1226 i też dostałbym jeden punkt. W zadaniu ostatnim prawidłowa odpowiedź również się nam zgadza. Dostajesz połowę punktów za podanie 4 lub 6. Dzięki za oglądanie, gratulacje, jeśli wytrwaliście do końca. No i powodzenia na maturze. Moja za 4 dni. Do usłyszenia.